Ciężko pewnie tak w tym dzisiejszym spotkaniu znaleźć jeden aspekt, w którym nam nie leżał. Bo tak naprawdę to tak dzisiaj no, no, no niewiele leżało, do tej, do tej pierwszej bramki tylko się układało.
No niewiele mogę powiedzieć o tym spotkaniu, nic nam nie wychodziło od samego początku. Jedynie co możemy zrobić, to przeprosić kibiców za takie spotkanie, bo naprawdę jedyna, jedyny plus tego meczu jest taki, że kibice dopisali, przyszli nam dopingować, a my zrobiliśmy to, co zrobiliśmy. No i możemy tylko szczerze przeprosić za to, co dzisiaj zrobiliśmy na lodzie.
Pierwsza tercja to chyba połowa strzałów, jaka szła nad bramkę, to, to w sieci. No i, no i to, to się po prostu nie kleiło. Próbowaliście chyba też jakimiś roszadami, by między piątkami trener próbował, ale to też nie.
Myślę, że przegraliśmy ten mecz już w pierwszej tercji, po prostu dostaliśmy te cztery szybkie bramki. Nie pomagaliśmy Dominikowi w obronie, w ataku też nam nie szło. Nic się po prostu nie kleiło, nie było tego czegoś dzisiaj. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć na temat tego spotkania.
A mm, Świder, on jakoś kontuzja, że nie wyszedł za Dominika, bo też e, jakoś tak nie zapadła ta decyzja, tak też czekaliśmy, że...
Myślę, że o takie rzeczy powinno się pytać trenera, to jest jego decyzja, czy zmienia bramkarza, czy nie. Nic nam do tego, Świder jest zdrowy, także o takie rzeczy proszę pytać trenera.
Czy na to zgranie miał wpływ to, że tam no, też są roszady kadrowe, doszło dwóch nowych zawodników? E...
Możliwe, że tak, może po prostu za mało trenujemy, trenowaliśmy po prostu przed tymi świętami za mało i inne drużyny bardziej skupiły się na tym treningu i, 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 i wyglądało to, jak wyglądało. Sosnowiec był dwie klasy lepsze od nas, a jak nie trzy. Zasłużenie wygrali.
Dziękuję.
Dzięki.
Ja bym jeszcze jedno zdanie powiedział.